Życie Mariny i Wojciecha Szczęsnych pełne jest ostatnio wyjątkowych zdarzeń. Nieustanny wir emocji, narodziny córeczki Noeli, ogłoszenie zakończenia kariery przez Wojciecha, a następnie zaskakujący transfer do FC Barcelony, to wszystko sprawia, że życie pary przypomina emocjonalny rollercoaster. Dodatkowo, wzruszające pożegnanie Wojciecha Szczęsnego i Grzegorza Krychowiaka podczas przegranego meczu Polska-Portugalia w ramach Ligi Narodów, gdzie otrzymali owacje na stojąco od pełnego Stadionu Narodowego, było zarówno radosnym, jak i stresującym wydarzeniem. W obliczu tych wyjątkowych i intensywnych wydarzeń, zrozumiałe jest, że emocje mogą czasami brać górę. Przed owym meczem, w samochodzie, doszło do spięcia między Mariną a Wojciechem, co świadczy o tym, jak wielkim napięciem żyją na co dzień. Chwilowy spór, uwieczniony przez kibiców, pokazuje, że nawet gwiazdy sportu i ich bliscy muszą mierzyć się z codziennymi wyzwaniami, jak każdy z nas. Dla wielu, obserwowanie takich momentów jest przypomnieniem, że za publicznym wizerunkiem kryją się zwykli ludzie, którzy także doświadczają wzlotów i upadków. Te ludzkie reakcje w sytuacjach pełnych napięcia są naturalne, a pochopne działania pod wpływem stresu to coś, z czym każdy może się utożsamić. Ostatnie chwile przed meczem z Portugalią w życiu Wojciecha Szczęsnego i jego żony Mariny przyniosły niespodziewane emocje, co zostało uwiecznione na nagraniu przez dziennikarza Super Expressu. Wideo ukazuje Marinę nerwowo przeszukującą torebkę i wymachującą rękami, co sugeruje moment wysokiego napięcia w samochodzie, zanim jeszcze doszło do meczu. Mimika Wojciecha nie pozostawia wątpliwości, atmosfera była napięta. Trudności z zaparkowaniem auta, które później zakończyły się pomocą parkingowego, mogły dodatkowo skomplikować sytuację. Wszystko wskazuje na to, że małżonkowie intensywnie poszukiwali przepustki, co mogło być źródłem ich frustracji. Mimo tych trudności, istnieje nadzieja, że po wszystkim Marina i Wojtek zdołali wszystko sobie na spokojnie wyjaśnić. Wojciech Szczęsny wielokrotnie podkreślał, jak ważne jest dla niego wsparcie rodziny, szczególnie w trudnych chwilach. W wywiadzie dla Dzień Dobry TVN opowiedział, jak jego decyzje, nawet te kontrowersyjne, są omawiane z bliskimi, jak zazwyczaj bywa w moim przypadku, takie decyzje są przegadane z rodziną. Ale akurat tutaj byłem troszkę sam, bo wszyscy namawiali mnie, żeby ta decyzja była inna.
Na czele z moją żoną. Ale ja wiedziałem. I czasem jest tak, że jak już podejmę decyzję, to ciężko mnie przekonać. Ta szczerość w opisie swoich doświadczeń pokazuje, jak ważna jest dla niego rodzina, nawet gdy podąża w przeciwnym kierunku niż sugerują jego bliscy.